Już od dłuższego czasu Alosza oczekiwał na wezwanie pierwszego. Jego podróż do tego miejsca była długa i męcząca, niemal przez całą noc nie zmrużył oczu. Nie ma się zatem co dziwić, że w pewnym momencie przysnął. Zdawało mu się, że jest młodym chłopcem, stoi gdzieś przed wiejską chatą, a tuż obok niego dobrze mu znany z tamtych czasów i lubiany przez niego nauczyciel. Trzymał coś w dłoni, jakiś mały, drobny przedmiot, w pewnym momencie podsunął mu go niemal pod same oczy i rzekł. Spójrz, Aloszka, to jest gwóźdź. Powiedzmy, że ten gwóźdź jest ważnym dowodem w sprawie. A teraz popatrz na to pudełko. W tym pudełku jest bardzo wiele gwoździ, bardzo podobnych, niemal identycznych, lecz bez większego znaczenia dla sprawy. Teraz pomyśl, Alosza, co stanie się, gdy ten jeden ważny gwóźdź wrzucę i wymieszam z pozostałymi? Będzie go ciężko odnaleźć. A ty dałbyś radę go odnaleźć? Alosza przez chwilę zastanowił się. Tak, dam radę. Ten ważny gwóźdź był karbowany, a te w pudełku nie. A gdybyś nie wiedział, że ten ważny gwóźdź jest karbowany, dałbyś go radę odnaleźć? Zapytał ponownie nauczyciel. Nie, wówczas chyba nie dałbym rady. Otóż właśnie, Alosza, na tym polega dezinformacja. Zasady bardzo niewielu zna szczegóły, dlatego tak łatwo jest oszukać pozostałych. A teraz, Alosza, przyjrzyj się tym kurom. Łażą w te i we w te, szukają pomiędzy ziarenkami piasku coś na dziób. Weź z tej torebki garść ziarna. Nauczyciel podsunął mu papierową torbę z karmą. Alosza zaczerpnął pełną garść. A teraz sypnij, chłopcze. Mała piąstka rozluźniła się i ziarno padło na ziemię. Obserwuj, Alosza, obserwuj, jak się zachowują. Każda chce zeżreć jak najwięcej. Dziobią się wzajemnie, walczą, kradną spod dzioba jedna drugiej, aż wszystko zniknie. Ludzie zachowują się podobnie, Alosza, bardzo podobnie. Tylko wymagają innego ziarna, a kto posiądzie to ziarno, ten staje się ich panem. Zapamiętaj, Alosza, dobrze karmiona kura to smaczny rosół, dobrze karmiony człowiek to oddany sługa. Oczywiście pod jednym warunkiem. Musisz mieć dla nich karmę. Jeśli stracisz ziarno, stracisz wszystko. W tym momencie ktoś szarpnął Aloszem za ramię. Przebudźcie się, jesteście proszeni do gabinetu. Tak, tak, już wstaję, odparł cicho Alosza.
Mów śmiało, zachęcał pierwszy. Co proponujesz? Moim zdaniem przede wszystkim należy zachować spokój. Komisja powinna działać powoli i zbierać dużo materiałów, w większości bez głębszego znaczenia. Ważne jest, by uzbierało się tego dość dużo tomów. To będzie świadczyło o dobrej woli komisji w wyjaśnieniu przyczyn katastrofy, a przy okazji wprowadzi spory bałagan. W przekazywaniu materiałów proponuję wstrzemięźliwość i im dłużej będą czekać, tym lepiej. Dobrze by też było, aby takie przekazywanie wyraźnie zostało podkreślone przez media. Trzeba też będzie wyszukać autora filmiku, filmiku, który to wprowadził tyle zamieszania i nie bezpodstawnych podejrzeń. Oczywiście chodzi mi o to, by kogoś do tej sprawy podstawić. Na szczęście filmik ten jest słabej jakości, więc wydaje mi się, że pomniejszenie jego znaczenia nie sprawi większych trudności. Co do czarnych skrzynek na razie nie będę się wypowiadał, nie znam jeszcze ich dokładnej zawartości. A teraz przejdę do najistotniejszego zagadnienia, mianowicie do wypływających z tej katastrofy przyszłych naszych korzyści. Chodzi mi o sektor energetyczny i pełną jego kontrolę na długie lata. Oczywiście bez jakichkolwiek zakłóceń w tym rejonie. I tu widziałbym wyraźny podział naszych zachodnich braci, a właściwie to podsycanie rodzących się tam konfliktów. To tak na wszelki wypadek, aby nie przyszła im do głowy jakaś fantazja, by zaszkodzić lub wmieszać się w nasze interesy. Kontrola na tym będzie trudna, ale nie na tyle, by była niemożliwa. Wystarczy odpowiednio odkręcać i zakręcać kurek z informacjami. Mina na twarzy pierwszego wyraźnie się poprawiła. Ten Alosza to strzał w dziesiątkę, pomyślał. Koszerny siedział zamknięty w swojej willi na wyraźne polecenie szefa. Przed nim stała niemal do połowy opróżniona butelka żołądkowej. Pił już od kilku dni. Jego codzienny rozkład zajęć ograniczył się do kilku czynności, ale tą podstawową stało się właśnie picie. Dla takiego pokroju człowieka, jakim był koszerny, odosobnienie to koszmar. Czuł się więc jak katorżnik. Na kominku ustawił wszystkie puste już flaszki, starannie jedna obok drugiej, jak kolekcjoner ukochane eksponaty. Były to małe buteleczki, zwane potocznie małpkami. Zakupił ich dziewięćdziesiąt sześć. Każda z osobna stanowiła jedną ofiarę katastrofy. Do etykiet przylepił karteczki z zapisanym imieniem i nazwiskiem uczestnika tragicznego lotu. Pośrodku, oparty o szkło, widniał wycięty z gazety portret prezydenta.
Koszerny domalował mu długopisem wąsy i zbieżnego zeza. Od tej pory, ilekroć patrzył w swoje koszmarne dzieło, wywoływało to u niego zachwyt. Był przekonany, że stworzył arcydzieło. Czasami sięgał za komórkę, jedyne źródło kontaktu z przyjaciółmi, ale tylko wówczas, gdy nie poczynała się w jego mętnych oczach dwoić i troić. Słał wówczas es em esy z żenującymi dowcipami na temat tragicznie zmarłych i sprowadzanych do kraju zwłok. Kiedy już dość silnie jego mózg atakował napływający z krwią alkohol, poczynał się nad sobą rozżalać. Włączał wówczas swój ulubiony serial Czterej pancerni i pies. Płakał, śmiał się lub śpiewał na całe gardło sprośne piosenki. Co kilka godzin wyglądał przez okno, aby sprawdzić, czy jego anioł stróż dobrze wypełnia swoją powinność. Kiedy w miarę był trzeźwy, widział tylko jednego. Kiedy przybywało płynu w żołądku zalewającego kolejnego korniszona czy śledzika, widział tam dwóch, a nawet trzech goryli nasłanych przez szefa. Czuł się poniżony, upokorzony, niedoceniony przez przyjaciół. Nie wciągnęli go do tej wielkiej gry, odstawili na bocznicę jak stary wóz do remontu. Klął ich, a potem przepraszał. Któregoś ranka przebudził się na twardej podłodze. Oczy miał zapuchnięte, włosy przepocone, posklejane, spodnie mokre od moczu. Zawstydził się, rozejrzał dookoła, jakby chciał sprawdzić, czy ktoś go nie obserwuje. Nagle przypomniał sobie, że jest sam, że jeszcze zanim sięgnął po pierwszą butelkę, był już sam. Poszedł do łazienki, aby wziąć prysznic. Popatrzył w lustro. Widział niewyraźnie, przetarł oczy. Zorientował się, że braknie w nich soczewek kontaktowych. Nie potrafił sobie przypomnieć, co z nimi zrobił. Ostatni zapamiętany fragment to ten, gdy Szarik obwąchiwał miskę pełną kiełbasy. Zemdliło go, zwymiotował. Gdy był już czysty, poszedł szperać w szufladach, szukał starych okularów. Po ich odnalezieniu przebrał się, potem ogolił, w końcu włączył radio. Popłynęła smutna melodia. Tylko nie to, pomyślał i już miał je wyłączyć. Wówczas usłyszał męski głos. Odczytana wiadomość zaszokowała go. Ciało prezydenta i jego małżonki ma spocząć obok władców i bohaterów tej ziemi w królewskim mieście. Wściekł się. Jednym machnięciem ręki strącił całą kolekcję butelek uzbieranych nad kominkiem. Pokój wypełnił hałas tłukącego się szkła. Wycięty z gazety portret prezydenta powoli opadał w dół. Koszernemu wydało się, że prezydent się uśmiechnął.
Co o tym myślisz, dziadku? Zapytała pani Helenka sędziwego pana, obserwującego z fotela ekran telewizora. To gra, Helenko. Czysta farsa. Oni nie opłakują ofiar, oni leją łzy nad tym, że nie udało im się wsadzić do samolotu brata prezydenta. Teraz tylko patrzeć, jak rozwinie się proces przejmowania całkowitej władzy. Dlaczego sądzisz, że to był zamach? Sędziwy pan nie odpowiedział. Przełknął napływającą do ust ślinę, a następnie przetarł wilgotną już chustką starczą twarz. Obie jego powieki opadły, jak kurtyna w teatrze po skończonym już spektaklu. Do płuc zaczerpnął kilka łyków świeżego powietrza z otwartego w pokoju okna. Właśnie na parapecie przysiadł gołąb, ale nie znalazłszy nic, czym mógłby się pożywić, zaraz odfrunął. Poleciał ponad miasto, ciche, smutne, pogrążone w żałobie. Zatoczył krąg wokół zgromadzonych poniżej ludzi, stłoczonych w długim, niekończącym się szeregu tuż przy samej ulicy. Ludzie ci stoją tam w pokorze, w dłoniach ściskają kwiaty. Czekają na kolejny karawan przewożący zwłoki, chcą oddać im cześć. Większość z nich przestała już liczyć, która to z kolei już ofiara. Od kilku dni stało się to codziennością. Jeszcze są zjednoczeni, jeszcze łączy ich ten sam ból, jeszcze nie wiedzą, jeszcze nie widzą, że już nad ich głowami gromadzi się ciemna chmura.